Ten styl, bo to, to wiesz, osiemdziesiąte lata to nie to.
No, to jest kurwa precyzyjna. Dziękujemy, panie Piotrze, do widzenia.
To są broszki z tymi jelonkami, tak?
No to są zawieszki takie dla myśliwych, nie?
Mhm.
To akurat nie do czapki, nie?
Aha.
Nie ten kierunek.
Kapelusza.
Dobra.
Tam są i pod broń.
W jakiej cenie ta szkatułka? Kluczyka do niej nie ma.
Zwykły szafkowy dorobisz.
Mhm.
Nie, nie, nie pasuje, nie pasuje do niej.
Dobra. Fajna, nie?
No. Co chcesz? Ją wziąć?
Kurde, wiesz co, nie wiem.
Przydałaby ci się.
No właśnie widzę. Aha, krynica, krynica.
Nie, no tam patrzyłam się w tym, ale chyba tam... Ale dopiero za...
Pseudo na miedzioryt.
Yy, no tak, tak, tak.
Robią.
Dopiero za... Pod koniec miesiąca będę. Bo mi się zdaje, że tam miałam, bo oglądałam i nie przyszło mi to do głowy, żeby takie małe kluczyki wziąć, tylko to mi się zawieruszy.
Mhm.
No i taka.
Po trzy złote.
Trochę ciężko schodzi, ale jest kompletne dziewięć sztuk.
W jakiej cenie?
czterdzieści pięć złotych. No trzeba otworzyć, jak pani chce zobaczyć środek.
Mhm.
Mocniej trzeba pociągnąć.
Przecież nie mam identycznej, nie?
Nie, chyba nie.
Kurde, taka bardzo podobna jest.
Wiesz, one wszystkie były robione na...
To mniejsza na pewno.
Co?
Ja wiem, wiem, wiem.
Daj, otworzę ci to.
Nie, nie, ja wiem, jak to trzeba tak, to, to się z...
Trzeba raz z tej strony, raz z tej strony, tak
Tak, tak, właśnie.
No, uchył.
żeby wyrównać.
Bo to tak dopasowane.
No właśnie.
<laughs> Potrafili zrobić kiedyś.
Potrafili, tak. W sumie jest dziewięć sztuk.
Ładna taka czyściutka jest.
Tak, zadbana, nieubszurana.
Ja lubię ten zapach. <laughs> Nie?
Zobaczmy, jaki patyczek będzie. Dojdziesz do patyczka?
Mam to otwierać, naprawdę chcesz?
No to co to pani wie?
No, otwórz do patyczka.
To nic nie kosztuje.
Zobaczymy, jak patyczek jest zrobiony.
Mówisz do dzieciaczka chcesz, ale jest ładna.
Do patyczka.
Jezus, to masz, bo już mi rąk zabrakło. Muszę potem to poskładać. Rozbiorę i bałaganu tylko narobię.
A, kurczę.
Jest dzieciaczek?
Czekaj, bo tu jest...
Ale patyczek się nie otwiera pani.
Nie, no jest...
Nie, nie, nie.
Jeszcze chyba jedna jest.
Tak, jeszcze jedna jest.
Dziewięć powinien, powinno być.
Tego to nie otworzę tymi moimi.
No otwórz, otwórz do dzieciaczka.
Niech pan da, to, to może ja...
No nie otworzę, patrz. Jaki jest malutki. Nie umiem go chwycić tymi.
Zawsze do ostatniej musisz...
Nie.
Nie wiadomo, czy się otwiera.
Jest, otwiera się, otwiera się, otwiera się.
Musi być zapałka.
Dobra, niech pani zostawi.
Otwiera się, o już.
Dobra, niech pani nie otwiera.
Tak, tak.
A ja sama chcę zobaczyć.
Ale dzieciaczek.
O, jest zapałeczka.
Śliczności małe.
Niech pani to da, to poskładamy.
Składaj, składaj. No.
Co chcesz?
To wkładaj tu.
Czekaj, bo to trzeba wszystko...
Dzisiaj dużo jest tych bab właśnie. Jak nie ma, to nie ma, a jak się trafi, to...
Jest gdzieś jeszcze?
Tak.
A po ile mają?
Y...
Nie, no to nie na już.
Pani pytałam o cenę, nie?
Nie wiem, nie pamiętam. <laughs>
Zaraz.
Za, za dużo tych rzeczy, żeby o, wszyst- o wszystkim pamiętać.
To jest ładne.
Tu jeszcze ta mniejsza jest fioletowa, nie? Też w środku.
Tak, w środku jest fioletowa.
No, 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 fajnie.
No bo nie, nie wciska tak mocno, bo może ktoś będzie chciał
Wiem, wiem.
Zostawiam uchyloną, to już ktoś będzie wiedział, jak to otworzyć.
oglądać. No, do...
Ale ja ją chyba kupię, nie?
Nie, nie wiem, nie wiem. Ja się muszę zastanowić.
To już teraz rzadkość jest, bo
Ja wiem, a ja zbieram takie. No. Mam taką wielką, taką mamy.
coś takiego, to ja nie widziałam takiej wielkiej nawet.
No, taka wielka, ale jest normalnie jak dziecko takie, nie?
Taki bobas. No normalnie bobas, nie?
Ale patrzę, co to, to jest srebro? Nie.
Tak, to jest srebro, to jest srebro.
Tak, to jest srebro. Co to jest?
I tam jest bransoleta srebrna też. To na mnie za wielkie palce.
Mhm.
Od środka przy bokach jest, jest sygnowane, tak.
A jest, no. A to taki nowszy jakiś wyrób.
Nie, to nie jest stary.
Oj, duży.
No mnie też brakuje dużo, kręci się w kółko.
No, na ten też duży. Ale bardzo ładny. Bardzo ładny. A i bransoleta. A to już takie, czy też srebro?
Też wszystko to jest srebro, tak.
Tylko pani ma związane, widzisz.
No bardzo dobrze, bo to...
No bo kiedyś wsiąkło w łańcuszek.
O.
No niestety niektórzy mają
Ten jest ładny z perłą srebrną też.
Lepkie ręce.
łapki, kurczę, klejące.
No. Niektórzy mają takie klejące.
Jaka cena jest tego na przykład?
Ten jest trzydzieści pięć, tamten pięćdziesiąt złotych, ten drugi.
Ten z perłą.
Tak.
Mhm. To też srebro.
Też. Wszystko to, co tam leży na dole, to jest srebro.
Weźmiemy, nie?
Tu leży to wszystko.
Bobaska.
Weź, bobaska, weź.
Sobie patrzyła.
Ten jednak.
Tą, tamtą.
Trzeba to poczyścić, bo to wiadomo.
Tak, ale jest fajny, bo jest taki
Mm. No. No to chyba co dopiero otwierane.
Fajnie.
To chcesz wejść sobie zobaczyć? Dobry.
Dużo nowych ciekawości przybyło. Nawet prawdziwe korale są. Te perły, przepraszam. Ale to są perły hodowlane, nie?
Mhm. A tu srebro.
Sreb... Tak, srebrnym zapięciem są. A tak to wszystko sreberko, tak.
Srebro, no. A ta broszka w jakiej cenie, ta?
dwieście czterdzieści złotych ta z koralem.
Mhm.
Nie wiem jakie, co to są, to nie są cyrkonie, nie wiem co to są za kamieniki.
No, cyrkonie to nie są, no. Mhm.
Śmiało, można dotykać. Tylko szkiełko ja podaję.
Aha, dobra.
Tak. Można, można. Nie ma problemu, tylko szkiełko podaję.
Okej.
Już wczoraj miałem nieprzyjemną sytuację na Rybniku. Miałem takie cztery ładne lampki czerwone.
Się pobiło. Co to jest to z myszką Miki, to?
To?
No.
To jest opis całego, całej tej produkcji. Jak to powstawało. Yy, może w początku. A tu macie jeszcze z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku na Maltańczyki, nie? Okładka jest co prawda zniszczona, no ale...
No to po polsku jest. O!
No po polsku właśnie.
Po polsku jest, no. Ja też byłem w szoku, jak trafiłem.
Myślałem, że po angielsku.
Nie. Tylko że na przykład w tym można okładkę zdjąć, nie?
Nie popatrzyłem.
No, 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 no.
To jest tylko ta waluta taka bardziej.
No, ciekawostka taka, dzięki. Lampeczka ładna, nie?
Mhm.
Aha, podstawki pod kieliszki.
Mhm.
Mhm.
I nawet nie, nawet nie sprawdzałem, ile ich jest.
Mhm.
Chyba cztery mi się wydaje. No ale na takie naparstki to by się te podstawki nadawały.
<laughs> No na parski tak.
Hmm.
Dobry, panie kierowniku.
Witam.
Był już on u ciebie?
No, trzydzieści jeden.
A?
No, skasował. Ale tak sobie pomyślałem, że chyba tu będę na stałe po tym mieszkał.
No bo tu masz daszek, w razie czego.
Raz, że daszek, no dosyć szeroko jest, bo tam sobie później zrobię.
Samochód masz na oku. Aha.
Tak, to nie.
Tu jest ładna. O. A tu po
To nie twój kolor.
dwa kilo. Mm.
Co to dla pani kilo? Pani potrzebuje pięć kilo.
No, nawet
Żeby mus muskla jakoś tam zrobić.
na nogi to piętnaście, to piętnaście.
Na nogi, no, na nogi to trzeba mieć hopa. Na kark i, i przysiady.
No właśnie.
No to ma grubo, nie?
Mhm.
Piękny, piękny obraz.
Wszystkie.
Aha, one są trzy takie podobne.
Mhm.
Bardzo ładne. Jest tu jakiś podpis.
Piękne obrazy namalowane jeszcze. Ja to niedawno kupiłem, nie zdążyłem zobaczyć, kto to malował, ale...
No jest tu jakiś podpis, ale fajne są.
Tak, ale proszę przejechać palcem, jak jest pięknie.
Fajnie jak trzy ktoś sobie... Ja widzę, no czuć, czuć.
No.
Widać tą farbę.
Kiedyś też malowałem i to nie jest...
Byle co, nie?
To nie jest byle co.
No.
On jest... Zna się na tym i może być znanym malarzem, tylko muszę to jeszcze zobaczyć w internecie. I wtedy będzie sto procent albo więcej do góry.
No tak, no.
Najlepiej to będzie po jego śmierci dopiero, nie?
Modelarz. Modelarzy jakieś. To jest? czterdziesty trzeci rok. Aha, no po prostu. Ciekawe, czy znajdziemy dziennik znowu.
Tylko o jednym teraz.
<laughs> No. Bo mnie to teraz wciągnęło.
Oj.
Jak się jedna nie zepsuła, to druga zepsuła.
Się nie chciało. Wie pani, o gorąca nawet mogło to.
A mało kleju tam widać jest.
Dzień dobry.
Już samochodem jak jechaliśmy, widzieliśmy.
Witam serdecznie. Kamery idą w ruch. Uwaga, teraz co mówisz?
Wszystko będzie.
Nie narzekaj na tego.
Możemy wyłączyć.
Bodnara.
No.
Cześć! Cześć! Witam cię serdecznie.
No jakaś taka pulchniutka ta baba w babie.
Fajna.
Jakaś taka inna.
Pięć.
Mm.
Pięć.
Się zastanawiałem, czy coś tu będzie, bo rano wstałem, lało
O której?
po szóstej.
O, przecież ja wstałem o czwartej godzinie, bo już się musiałem spakować.
Nie, ja mówię, wstałem o szóstej i tak gdzieś piętnaście po szóstej, jak zaczęło napierdzielać, tam u mnie, nie, na Zaborzu. Ja mówię, kurde, jechać, nie jechać, potem mówię, a w końcu dobra, jadę. Zobacz.
Krzysiu. Sygnowany. Majstersztyk. Majstersztyk. Ja wczoraj już nie pojechałem do tego garażu, pojechałem do domu. I rano jechałem wcześniej się pakować.
Dobra, idę poglądać.
No, na razie. Ten otwieracz do wina?
Pani, coś dobierze, coś tam zrobimy.
Porozkładać.
Się wyciąga, nie? Przekręci.
A, taki temat.
Nie, pani kochana, pani widać, że pani jest bardzo inteligentną kobietą, tylko trzeba
Autobusy.
Mm.
panią naprowadzić troszeczkę, wyciągnąć to. Nie. Przekręcić, trzymać to.
Mustang. <laughs>
Jakie proste, widzi pani. Jaki ja jestem pomocny człowiek. Rzadkie rzeczy, rzadkie.
Nie tak.
Tak.
No tak.
trzydzieści, nie, to jest taki konglomerat, ja na to mówię, nie? Czyli trochę tworzywa, trochę plastiku. Dobre.
Buty?
Mm, nie.
Ta akurat sześćdziesiąt.
Już jesteśmy po zakupach.
Tak. Torba jest. Oj, ostrożnie.
Coś w niej tam jest.
Przy okazji zapraszamy na kanał Skarbiec Zachodniopomorskie. Wpadajcie do Oli na kanał, bo naprawdę warto. A ja już tutaj rozpakowuję. I pierwszy zakup to nie są żadne starocie. To są spinki do włosów, takie klamry.
Ja może to pokażę też z bliska.
No właśnie chciałam tutaj wyciągnąć jedną może to.
Już rękę daj, daj, daj. <laughs>
Takie klamry, o.
Takie, zobaczcie sobie.
W czterech kolorach. Fajne, przydatne.
Były tanie.
Tak, były tanie, bo po pięć złotych sztuka, także wzięłam od razu cztery kolory. Jakoś się podzielę z córą. Także mamy cztery spinki duże. Kolejny zakup. O, słoneczko nam wyszło, ptaszki śpiewają, fajnie się zaczyna robić.
Jesteśmy. Taki zakup u naszej pani.
Tak, dwa małe talerzyczki z ptaszkami oczywiście. Kaiser, sygnaturka, drugi ptaszek. Tu mamy gila i nie wiem co, szczerze powiem. I chyba mamy identyczne talerzyki. Tego chyba nawet w Bytomiu teraz kupiliśmy, jeśli się nie mylę. E, identyczne talerzyki, tylko duże, w normalnym rozmiarze. Ale super się trafiły. Na pewno znajdą miejsce na naszej ptasiej ścianie.
Bo one są na tak zwaną cytrynkę albo na herbatkę.
No nie, nie, one są na ścianę do podziwiania. <laughs> I po ile one były? Po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych.
Także Cena, cena super.
Tą cenę jeszcze pamiętam.
Świetny zakup. Dobra, zostawię jeszcze je.
A zanim Ania, że tak powiem, przygotuje następne rzeczy, to popatrzcie, jak tu jest pięknie. Można sobie posiedzieć przy takich ławeczkach. Kwiaty dookoła. No oczywiście ruch samochodowy też, bo to przy głównej ulicy.
Mhm.
Tu macie drugą stronę tego miejsca. Tam też kwiaty. No i na pewno nagramy wam tu dzisiaj jakiś film jeszcze. Taki letni, bo
Dobrze, panie kamerzysto, proszę tutaj już.
no już mnie Ania woła. I już Ania mówi.
Tu mamy tak. Tu mamy kolejne, w sumie dwie rzeczy. Takie małe naczynko, chyba szklane albo kryształowe. Do tego jest taki talerzyczek. I tu mamy mini łyżeczkę. Tu jest fajna opcja, bo to szkiełko się, no nie chcę mi tu na tych trzech, bo to szkiełko się wyciąga, łatwe do umycia.
Taki tygielek.
Tu mamy w takim metalowym czymś, ale bardzo ładnie to wygląda. I ja sobie wymyśliłam, że ja tutaj do tego y, będę tutaj miała sól. Genialnie to wygląda.
Mhm.
Śliczna łyżeczka, pięknie tu zdobiona na górze.
Dzisiaj trochę z ręki wam ponagrywam, żebyście widzieli bardziej zbliżenia.
No, żeby lepiej było z bliska, bo w domu to potem ciemno i tak dalej. Ma tu jakiś napis ta łyżeczka nawet. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale bardzo mi się to spodobało.
Fajne kolorki ma.
Bardzo mi się to spodobało, a się okazało, że to jest razem z tym. Także pani nam to sprzedała razem. I cena tego to dwadzieścia złotych. Tutaj też można na pieprz na przykład. Albo też na sól. Ale takie małe, małe, fajne coś.
Może to było na jakiś sosik.
Na sosik?
Tylko łyżeczki na przykład drugiej nie ma takiej małej.
Może, może.
No, no. Napiszcie, co myślicie o tym.
Na jakiś chrzan może, chociaż trochę małe na chrzan, ale
Na co to? No o. Zobaczcie, to jest takie malutkie.
ja tu widzę sól albo pieprz. No, świetne to jest, bardzo mi się to spodobało. Bardzo mi się to spodobało. Takie w klimacie staroci. <laughs>
O, łyżeczka sama wyskoczyła.
No bo noga, noga.
Bo tutaj jest... Te deseczki są takie dość wąskie.
Nie trafiłam w szczebelek.
No, szczebelki, deseczki.
Tak, mamy kolejną rzecz.
No, nam się pogoda zmienia, wiaterek się ruszył.
Ale jest przyjemnie, jest fajnie, jest ciepło.
Mamy kolejną rzecz do mojej kolekcji bab w babie, czy matrioszek. Potem mnie tam poprawiacie w komentarzach, ale wiem, że to jest matrioszka, baba w babie. Ja lubię określenie baba w babie na to. Także ona jest dosyć wysoka, dosyć wysoka jest. Otworzymy ją może, nie? Bo jest...
Tak, ale zrobimy stop i jak już będzie otwarta, to...
No, tak, tak.
Bo z tym zawsze jest problem, jak one są idealnie dopasowane. Tak wyglądają matrioszki baby w babie po rozłożeniu. Pani, która je sprzedawała, mówiła, że jest ich dziewięć, zobaczcie. Ale jest jeszcze jedna gratis.
Już ją tak trzymam, bo nam już tu wiatr zdmuchnął, także trzeba być uważnym.
Uda mi się. Jest taka malutka zapałeczka, totalnie.
Maluszek, maluszek totalny, dzidziu, dzidziuś. Ale ma jeszcze oczka i buźkę narysowaną chociaż.
Ja myśl... No tak, no. Ja myślałem, że najmniejsza to jest ta tutaj.
Tak.
Że ta dziewiąta. A ona jeszcze ma w środku...
Mhm, ale jest, jest dziesięć. Także świetna.
Nawet nie umiem ostrości złapać, ale jest...
Nie? No to jeszcze raz spróbuj.
Nie, spróbuję, dobra. Mam. Oczka widzicie.
Okej. <laughs> Okay. No.
O, oczęta.
To już jest maluszek.
Oczęta i nosek, czy buźkę. Jeszcze raz wam to rzucę w całości. Cena za te lale, baby w babie, to czterdzieści pięć złotych.
czterdzieści pięć złotych. Mhm.
Naprawdę super cena, patrzcie. Dyn, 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 dyn.
I są calutkie, calutkie, nic nie jest pęknięte, także i taki <laughs> wszystko tak trzyma.
I pach. No dosłownie drobinka, drzazga można powiedzieć.
O.
Dobrze, to chowamy baby.
Na talerzyku. <laughs> No.
Na talerzyku z ptakiem wam to zrobię, może się uda. Kręci się, no oczka akurat się przekręciły w drugą stronę.
Ale jest, ale jest.
Ale uwierzcie, że te oczka tam są, zresztą żeście widzieli.
Jest dzidziuś, także chowam dzidziusia. Teraz nie wiem, czy otworzę tą najmniejszą. Otworzę, dobra, idzie.
No to Ania zaczyna chować, pakować.
Idzie, idzie. Tak, ale to jeszcze nie koniec zakupów.
My wrócimy za chwilę, jak Ania to wszystko pochowa. A żeby nam tu wiatr tego nie zdmuchiwał, bo od czasu do czasu są mocne porywy. Baba już zamknięta. Tu nasze zakupy, ale jeszcze jeden zakup, który się udało kupić. Zobaczcie.
To sreberko, taki pierścioneczek. Jak widać, nie najnowszy. I nie wiem, czy on nie jest z szafirem. On tam pod dachem tak dość ciemno wyglądał. Myślałam, że to jakiś czarny kamień jest, ale wydaje mi się, że to jest szafir, bo granat ewidentnie pobłyskuje. Ja go może nałożę na palec. Akurat
Ania nam go zabrała, już go łapiemy.
pasuje idealnie. Jest bardzo wygodny. Troszeczkę, wiadomo, do wyczyszczenia, ale jest świetny.
Ale widać, że ma swoje lata.
I w, i w świetnej cenie, bo trzydzieści pięć złotych.
I jest srebrny.
Także też udany zakup.
I tak wyglądały nasze zakupy dzisiaj na niedzielnym targu staroci w Gliwicach. Pogoda dopisała, choć chmurki są, słoneczko się próbuje przebijać, jest w miarę ciepło, chociaż faj-, fajnie, umiarkowanie, nie jest za gorąco.
Cieplutko jest. Mhm.
My dziękujemy, że oglądaliście nasze spacerki po targu w Gliwicach i inne spacerki.
Tak, dzięki wielkie.
Zostawcie oczywiście kciuka, jeżeli Wam się podobało. Napiszcie komentarz, bo one też, że tak powiem, yy, dają nam możliwość kontaktu z Wami. Wyraźcie swoje opinie w komentarzach, czy Wam się podobały te zakupy, co Wy żeście zobaczyli na tych yy, targach. My, jak widzicie, coś się udało kupić. Nie był to dzisiaj zbytnio duży targ, wystawców nie było, tak jak wcześniej wspominałem. Pogoda rano była niezbyt przyjemna, padało, więc tutaj opad deszczu spowodował, że tych wystawców było mniej.
No i też drugi targ w Pszczynie, także
No i te targi też się pokrywają, jest jeszcze targ dzisiaj w Pszczynie, więc tam też dużo osób pewnie z naszego targu wys- się wystawia. Zostawcie subskrypcję, jeżeli Wam się y, podobało, oczywiście zaznaczając czarny dzwoneczek, będziecie dostawali informacje o naszych nowościach na naszym kanale. Dziękujemy za oglądanie, trzymajcie się.
dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich i do następnego.
Pa!